Hej, dzisiaj chciałam Wam pokazać swatche cieni z N Y Xa, które się nazywają Prismatic Shadow. Ja mam jedenaście odcieni, a wydaje mi się, że dostępnych jest dwanaście. Cienie prezentują się tak, e, malutkie, łatwe do przechowywania. I dlaczego moja Narnia sobie ostrzy pazurki? I dlaczego postanowiłam zrobić e, swatche dla Was? Bo wydaje mi się, że te cienie są dość niedoceniane. Jakoś nie spotkałam się na YouTubie, żeby któreś dziewczyny używały tych cieni. I tak w zasadzie zastanawiam się dlaczego, bo te cienie według mnie są rewelacyjne. Żeby ktoś sobie nie pomyślał, że chwalę te cienie dlatego, że je dostałam, bo dostając się do Top dwadzieścia N Y X Polish Vice Awards, ja po prostu te cienie dostałam w paczce, ale naprawdę lubię ich używać. I dzisiaj makijaż oczu mam wykonany e, trzema odcieniami właśnie z tej serii Prismatic Shadow. I tutaj zrobiłam Wam, nie wiem jak to nawet pokazać, zrobiłam Wam swatche na całej ręce, ale zaraz będę Wam pokazywać je w przybliżeniu. Narnia, czubie! E, jeden cień kosztuje pięć funtów i niektóre z nich są um, bardziej suche, a niektóre zachowują się już bardziej jak cienie foliowe. Jak dla mnie, już mówiłam, te cienie są rewelacyjne, jakość powala, świetnie się nimi pracuje i zaraz po kolei będę Wam pokazywać je wszystkie w zbliżeniu. Pierwszy cień, jeden z moich ulubionych, nazywa się Frostbite. Tutaj on wygląda na biały, ale przy zbliżeniu widzimy, że to jest duochrom, który mieni się na różowo-fioletowo, czyli to jest taki bialutki wymieszany z różem. Śliczny kolorek, piękny do rozświetlania kącików. Drugi odcień to po prostu czyste srebro. Bardzo ładny, taki chłodny odcień. Ja nie przepadam za chłodnymi odcieniami, co jednak e, nie sprawia, że ten cień jest zły. Odcień jest po prostu piękny, już nie mówiąc o samej pigmentacji. I następny w kolejce mamy ciemny szary, również chłodny odcień e, z drobinkami srebra. No, szary z drobinkami srebra. Przepiękny. I tutaj z całej gamy kolorystycznej najgorzej właśnie wypada... Aha, nie powiedziałam, jak te poprzednie się cienie nazywały. Wszystkie nazwy em, będę Wam pisać przy swatchach, ale tak jak mówię, ten niebieski wypada najgorzej z całej e, gamy kolorystycznej. On się nazywa Blue Jeans.
I ma w sobie właśnie również srebrne drobinki, ale z tej całej serii jest najbardziej um, suchy po prostu, najbardziej pudrowy. I kolejny niedoceniany przeze mnie kolorek to zieleń. Ciemna, głęboka zieleń, troszkę wpadająca w stare złoto. Cudowny kolor. Będę musiała go zacząć używać po prostu w sam raz na jesień. I mój faworyt, taki miętowy kolorek. Dlaczego jak ja zawsze nagrywam, to jedzie tutaj gdzieś karetka? Tak jak mówiłam, miętowy mój faworyt. I to jest również duochrom, który wpada w złoto. Bardzo piękny, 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 jeszcze raz piękny. I dzisiaj ten odcień, on jak on się nazywa? Punk Heart. Punk Heart. To jest taki ciemny fiolet. On również ma różowy podton. I dzisiaj mam go w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. To jest naprawdę niesamowita pigmentacja. Ogólnie cały makijaż robiłam pędzlem do blendowania i nie miałam żadnego problemu z uzyskaniem takiego głębokiego koloru. Następny kolorek. Ogólnie te wszystkie em, ciepłe kolory to moje, em, to moi faworyci. I tutaj mamy taką miedź. Nawet nie wiem, czy to będzie widać, bo zrobiłam swatchy, jak obracam rękę, to mi się skóra inaczej układa. I to jest miedź, która się nazywa Fireball. I to jest coś pięknego. Naprawdę ten kolor jest rewelacyjny. Patrzcie. Raz, dwa. I mamy coś takiego. Gdzie wam tu pokazać? Na tatuażu może nie będzie widać. Tak, tutaj. Tutaj widać. Dwa pociągnięcia palcem i no cudo. I ta miedź również ma w sobie coś ze złota i rudego. Rudziana po prostu miedź. Ten kolor mam położony na oczach koło fioletu i później jeszcze na tą miedź nałożyłam złoty, do którego zaraz przejdziemy. I przedostatni kolorek, również bardzo piękny. I on jest tutaj. Narnia! Jeśli słyszycie skrobanie, to moja Narnia się bawi. I tutaj mamy Rose Golden po prostu. Bardzo ładny róż, on jest bardzo delikatny i również y, jest chyba drugim pod względem takiego pylenia się z tej całej serii. Właśnie tylko on i ten niebieski są takie suche. Co nie zmienia faktu, że jest śliczny. Bardzo ładny kolor.
I złoto, o którym mówiłam, który mam, em, na, na środku, e, powieki nałożone, żeby uzyskać takie, taki trochę błysk jakby. To jest właśnie to złoto. I teraz na końcu pokażę Wam cień, który był moim głównym faworytem. Em, oczywiście przed tym, e, miętowym i przed tym białym z połyskiem różu i fioletu. I ten cień się nazywał Girl Talk. I wygląda tak, czyli już go, już go po prostu nie mam. I nie, nie zużyłam go, bo to raczej byłoby niemożliwe, chociażbym chciała sobie go nakładać na całą górną i dolną powiekę. On mi po prostu upadł i, em, no nie przeżył tego upadku. Bardzo szkoda, ale jak, e, podejrzewam, że pojadę do Leeds, to zajdę do Nyxa i sobie kupię ten cień specjalnie. Tutaj na swatcha wygrzebałam Wam, e, resztki, te okruszki, które znajdowały się na opakowaniu, żebyście mogły zobaczyć, jak on się prezentował. On równie pięknie mógłby się nadawać jako rozświetlacz, bo on daje po prostu... Narnia! Bo on daje po prostu taką taflę połysku, tak jak ten złoty, tylko ten złoty dawał kolor, a on jednak dawał takiego błysku, bo to był taki, taki beż, ciepły beż, właśnie z odrobiną różu, ale z odrobiną złota. Taki bardzo nieokreślony kolor, ale to było naprawdę coś pięknego. I tak jak mówię, te cienie są dość niedoceniane, bo moim zdaniem jak na taką pigmentację i przede wszystkim na trwałość, to zastanawiam się, dlaczego nikt o nich nie mówi. Ja rozumiem, że te cienie wydają się być drogie, bo to jest jednak pięć funtów. Podejrzewam, że mieszkając w Polsce raczej bym sobie nie pozwoliła, żeby pójść i kupić pojedynczy cień za <laughs> dwadzieścia pięć złotych, ale te cienie są naprawdę tego warte. Uwierzcie mi, że są tego warte. Narniuś! Narniuś, patrz! Moja psota. No, kochanie, i co teraz? Hmm? Usypiasz już? Narniuś? Maleństwo. No i co? I na rękach najlepiej, tak? Zamknęłam drzwi, bo mój Krystian jeszcze śpi i niedźwiedź został po tamtej stronie, Narnia tu i mi przeszkadzają. O, i na rękach zostaniesz?
Więcej się rozwodzić na temat tych cieni nie będę, bo mam nadzieję, że zmieszczę się w sześciu minutach. Mam nadzieję, że mi się uda. E, po prostu miałam taką potrzebę, żeby pokazać Wam te cienie, bo je naprawdę uwielbiam. Ogólnie uwielbiam produkty z Nyxa, bo tak jak mówię, dużo ich dostałam i miałam mnóstwo czasu, żeby je testować. Także jeśli chcecie, to dajcie znać, czy chcecie em, zobaczyć na przykład recenzję innych produktów Nyxa. Używam e, tę taką małą kwadratową paletkę codziennie do makijażu, także znajcie, dajcie znać, czy może chcecie swatche tej paletki. Proszę Was o zostawienie łapki do góry, jeśli taki film Wam się podoba, wtedy będę wiedziała, że jesteście zainteresowane właśnie takimi filmami. No i oczywiście zostawcie suba, jeśli chcecie być ze mną na bieżąco. Na dzisiaj to tyle, nie rozwodzę się dłużej. Będę nagrywać chyba jeszcze jeden film, także do zobaczenia później. Pa!